Ponad 3 miliony złotych dostały trzy szkoły zawodowe z Bielska Podlaskiego na dodatkowe zajęcia dla uczniów i praktyczną naukę zawodu. Dzięki temu szkoły te mogą współpracować z firmami, mają płatne staże i praktyki, a po ich skończeniu uczniowie będą mogli łatwiej znaleźć pracę. Bielskie szkoły mają w tej dziedzinie wieloletnią praktykę i o tym Marta Kapturek-Bozik.
Wojciech Marczak po lekcjach w jednej z bielskich fabryk. Tu praktycznie ćwiczy to, czego uczył się w szkole.
Doświadczenie nabyte w ogóle w branży budowlanej, na przykład tutaj, gdzie najczęściej używanym materiałem jest drewno, myślę, że przyda się w większości firm budowlanych.
A firmom przydadzą się w przyszłości tacy pracownicy jak Wojtek.
Dając możliwość młodzieży zapoznania się z naszą technologią, z naszą budową, możemy kształtować przyszłe kadry, tak, które ciężko jest na rynku zewnętrznym dostać, bo mamy dosyć dużą specyfikę, jeśli chodzi o nasze produkty.
Dlatego firmy i szkoły z Bielska Podlaskiego współpracują od wielu lat. Teraz współdziałanie może być jeszcze lepsze dzięki ponad 3 milionom złotych z funduszy unijnych. Pieniądze dostały trzy szkoły zawodowe na dodatkowe zajęcia dla uczniów. Oprócz płatnych praktyk i staży u pracodawców fundują zdobywanie specjalistycznych uprawnień.
Mamy kursy zorganizowane, gdzie młodzież zdobywa kwalifikacje dotyczące prawa jazdy kategorii B, kategorii C, kategorii, która umożliwia obsługę wózków jezdnych, tak zwanych widłowych. To są fakty. Kurs duży dotyczący kwalifikacji spawalniczych.
Zespół szkół nr 1, który dostał najwięcej, bo blisko 2 miliony złotych, kupił też specjalistyczny sprzęt. Z podobnym zetkną się uczniowie u przyszłych pracodawców. To kosztowne obrabiarki sterowane numerycznie czy symulatory pozwalające ćwiczyć przyszłym mechanikom naprawę elektronicznych i elektrycznych usterek w samochodach. Bez dofinansowania unijnego zakup tych urządzeń byłby niemożliwy.
Pieniądze wystarczają na bieżące funkcjonowanie, natomiast jeżeli chodzi o uatrakcyjnienie kształcenia czy bazę, no to trzeba szukać pieniędzy zewnętrznych. I między innymi nasze szkoły, właśnie dyrektorzy od lat poszukują tych źródeł.
Dzięki temu młodzież kończąca bielskie szkoły jest dobrze przygotowana do wejścia na rynek pracy. Efekty widać w statystykach. Powiat bielski jest drugim w województwie podlaskim o najniższej stopie bezrobocia. Marta Kapturek-Bozik, Obiektyw.